By Spuster. Garpa, dzięki za dziewięć tysięcy.
Dawaj włącz jakoś O D C E S P.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. GEJLON ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym.
No powiem tak, nie? To jest, kurwa, widzowie, jedyna forma, gdzie można yy, pal Paliona słuchać legalnie, nie?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
Bez wstydu.
Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
<laughs> A to już dużo o tym świadczy, kurwa.
Dyry, dym, dym.
Omegal.
Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. GEJLON ma berło
Fajnie, że kurde L G B T ma w końcu jakiegoś dobrego przedstawiciela w Polsce, nie? W muzyce. Mało osób tyle osiągnęło, co on.
wielkie jak Rzym. Spermę soczystą łapię. Czuję ten kam, no bo znowu mam w japie. Co do mnie tryśniesz, to biorę na klatę. Oglądam z nim porno i z wodu dostaję. Seks, seks, on trafia na mnie. Choć nie jeden z drugim by tym spocił się. Nie jestem dziwką, mam formę jak gej. Choć multi na Twitchu to stały klient. Jestem
<laughs> Nieprawda! Nieprawda, nie jestem stałym klientem, kurwa, GEJLONA, nie? Przysięgam. Przysięgam, kurwa, to są akurat pomówienia, nie? Ja pierdolę, no nie no. <laughs> Ej, no spierdalać! <laughs>
gejuchem w realu, to fakty. Tak jak mój tata lub Zbyszek Kucharski. Jestem gejuchem, to są proste fakty. Przychodzę do zioma i zdejmuję majty. Jestem pewny jego, a nie jego matki. Ziomem se robię porno na okładki. Na dworze zimno, bo zgubiłem majtki. Hejtują GEJLONA te dziesięciolatki. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
True.
Robię pornole i jaram się tym.
Ja się dym, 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 dym.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. GEJLON ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym.
Robię pornole i jaram się tym, dym, dym.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. GEJLON ma berło wielkie jak Rzym. Mój ziomek ma ksywę Czopek. Kuta sama tak jak Popek. Potem zrobimy se gangbang całym zespołem. W płucach nachlapane, sam nie wiem co zrobię. Babcia podaje mi dureksy z paki. Korzystam, bo przecież za zdrowie mi płaci. Nie odbiło mi ze mną stare chłopaki. Czasem się odbija od spuchy mi pasi. Znów bałam się duszę, choć w sumie nie muszę. Ktoś mi zarzuci, że na serio muzę tu robię. To nie komentuję, w mordzie znów trzy chuje. Znów lodzik Zakli, byleby był ogień.
<laughs>
Na głowie ci geje, a w sercu pornole. Z każdym cieplakiem zbijam sobie pionę. Jak znów zapytają, co w życiu robię, to jedyne co im odpowiem. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym.
Robię pornole i jaram się tym.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym,
<laughs> Pierdolę. Dobra, to jest pojebane, stary, nie? To jest upadek, kurwa, człowieka, ale chuj no. Może się kiedyś podniesiemy, nie?
dym. GEJLON ma berło wielkie jak Rzym. Dym, Dyry dym, dym, dyry dym, dym. Robię pornole i jaram się tym.
Jaram się tym.
Dym, dyry dym, dym, dyry dym, dym. GEJLON ma berło wielkie jak Rzym.
Tak, jestem stałym klientem GEJLONA, to prawda. Jak widać zresztą, każdy kawałek jest sprawdzany. Ale tylko muzycznie.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. GEJLON ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym.
Kolega Paliona wrzucił reakcję? Ko- Neon kurwa reaguje na GEJLONA? O kurwa, no nie pierdol.
Siemano.
Ej, serio? O kurwa.